Cześć, witajcie. Dzisiaj otworzymy zestaw startowy z naklejkami FIFA trzysta sześćdziesiąt pięć dwa tysiące dwudziesty szósty rok. Jak widzicie, tutaj mamy Yamala między innymi na okładce, mm, Mbappe. Dobra, słuchajcie, więc e, ja to mm, otworzę i zaraz do Was wracam. Ok, a więc w zestawie znajduje się e, album oraz dwie saszetki z naklejkami. E, ja je tylko napocznę i zaraz do Was wracam. E, są to moje pierwsze naklejki tak naprawdę. Mm. Dobra, złapmy fokus. Lookman albo Lookman, Wesley, Alvarez, ale się skleiły. No, nie mogę sobie poradzić. Na końcu Gouri. I tutaj jeszcze, a nie, sorry, to jest ten Alva-, Alvarez. No dobra, i saszetka numer dwa. Asensio, Coman, Sanchez, Marquinhos i Kehrer. I to by było na tyle. Dobra, ale podobają mi się te naklejki, one są takie duże. Um, dobra, także dzięki za oglądanie. Trzymajcie się, hej!